We pick up the pieces when they make a mess. The shirts and creases when we're in an iron dress. We're all on time to things, they're at least 50.
Każdy w życiu przechodzi przez trudniejszy okres i chyba kluczem do przejścia przez ten gorszy czas jest zaakceptowanie tego. Zaakceptowanie wszystkich naszych emocji, tego, że wstawanie z łóżka staje się czymś trudnym i niewykonalnym, że jedzenie wydaje się być trudne, że żadna rzecz, która wcześniej nas cieszyła, nie przynosi już radości, tego, że każdy najprostszy obowiązek staje się trudny, że sprzątanie po sobie i odkładanie rzeczy na swoje miejsce wydaje się być wyczerpujące. Myślę, że każdy z nas przeszedł lub przechodzi przez taki etap. Musicie uwierzyć, że to jest normalne. W takich chwilach żadne pocieszenie nie wydaje się być pomocne. Jednak po burzy zawsze wychodzi słońce. Nieważne jak życie w danym momencie jest trudne. To są tak zwane ups and downs. Zawsze po upadkach nastają wzloty i musisz uwierzyć, że ty też tego doznasz. Że doznasz szczęścia, na które zasługujesz. Ale zanim to nastąpi, pozwól sobie na odczuwanie wszystkich emocji. Płacz, jak tego potrzebujesz, bo trzymanie emocji w sobie nie pomaga. Krzycz, jak odczuwasz złość. Odmów spotkania, jak musisz się zmusić, żeby na nie iść. Nie złość się i nie miej wyrzutów sumienia, jeżeli nie możesz poczuć tego szczęścia. Nie wywieraj na sobie presji. Zaufaj chwili, poddaj się temu, co czujesz i uwolnij wszystkie emocje. Wtedy zobaczysz, jak zniewalające to uczucie jest, gdy wreszcie przestajesz się oceniać, ograniczać. Wiele osób w takiej chwili powiedziałoby ci, żebyś zmusił się do wykonywania pozytywnych czynności. Żebyś zrobił, zrobiła ciężki trening, jadła zdrowo, poszła na imprezę, czy posprzątała całą swoją szafę. Ale jak masz to wszystko zrobić, jeżeli tak naprawdę jedyne, czego chcesz, to leżeć pod kołdrą i nie ukazywać się światu? Pamiętaj też, że nie zawsze musi być konkretny powód, dlaczego czujesz się tak źle. Czasami w życiu nie dzieje się nic negatywnego, a my i tak czujemy się zagubieni. I właśnie wtedy stajemy się strasznie wymagający co do swoich odczuć. Zastanawiamy się, czemu tak się czujemy, skoro wszystko mamy. Przecież mamy kochającą rodzinę, wspierających przyjaciół czy chłopaka, ładny dom, dobrą szkołę albo kochanego psiaka. A więc co tak naprawdę możemy zrobić dla siebie w takich chwilach?
They like the freedom, boys get lonely sometimes. And we need 'em sometimes.
Po pierwsze, odpuść. Po prostu odpuść, nie rozmyślaj, nie zastanawiaj się, nie oceniaj się przede wszystkim. Odpuść i zaakceptuj wszystkie swoje emocje. Odpuść sobie presję robienia czegokolwiek, jak nie masz na to ochoty. Odpuść presję czucia szczęścia, jak tego nie czujesz. I nie wymagaj od siebie więcej, niż jesteś w stanie zrobić.
Boys will be boys.
Po drugie, odpocznij. Prawdopodobnie przeżywasz okres tak zwanego wypalenia, więc zresetuj głowę, odpoczywaj ile potrzebujesz, a zobaczysz, jak Ci to w późniejszym etapie pomoże. Bądź dla siebie miła. Bądź miła i delikatna. Bądź dla siebie wsparciem, jakiego oczekiwałabyś od drugiej osoby. Daj sobie miłość, którą potrzebujesz i na którą zasługujesz. I przede wszystkim wybacz sobie wszystko.
Chciałam tylko powiedzieć w tym miejscu, że pogoda naprawdę ma znaczenie. Jak jest słońce, to ja po prostu od razu budzę się do życia. Chce mi się robić wszystko. Chce mi się żyć, chce mi się wyjść na spacer, chce mi się jakoś tak lekko chociaż pomalować. Nie wiem, przebrać, zrobić jakieś takie proste rzeczy. Słońce to jest po prostu plus to do szczęścia i nikt mi nie powie, że tak nie jest. Ja po prostu już czuję wiosnę. Jak to nagrywam, jest jakoś chyba 12 marzec. Wiosna już tuż, tuż, chyba 27 marca zmienia się czas na letni. And I'm so excited! Serio, jest po prostu pięknie. Także jak widzicie tylko słońce, widzicie okazję, macie czas, wyjdźcie na spacer. Proszę, wyjdźcie z domu i zaczerpnijcie tego świeżego, pięknego powietrza, wyjdźcie do natury, jest po prostu cudownie.
Dress. On time things, they're at least
Dziękuj i nagradzaj się za każdą dobrą rzecz, którą dla siebie zrobisz. Podziękuj sobie, jak wstaniesz z łóżka, jak zjesz dobre śniadanie, czy wykonasz pielęgnację. Takie proste rzeczy, ale zobaczysz, że później to przyniesie efekty.
Boys get lonely sometimes. And then we need 'em. Sometimes I've asked myself.
Skup się na mniejszych rzeczach, na tych dobrych. Zamiast skupiania swojej uwagi na tych negatywnych emocjach, to dostrzegnij wszystko, co pozytywne wokół ciebie. Na przykład to, że rano obudziło cię piękne słońce, a nie deszcz i chmury. Skup się na tym, że masz wygodne łóżko, że masz komu się wyżalić, że możesz iść na spacer. Skup się na tych samych pozytywnych, codziennych rzeczach. Rozmawiaj. Powiedz osobie, której ufasz, co czujesz. Wylewanie swoich emocji pomaga i powoduje wewnętrzną wolność. Ale nie przejmuj się, jak nie masz takiej osoby. Pamiętaj, że jesteś wszystkim, czego potrzebujesz. Pamiętaj, że wszystko, co teraz czujesz, minie.
Okej, kochani, na koniec chciałabym zrobić takie podsumowanie i dodać jeszcze parę słów od siebie. Stworzyłam taki filmik całkiem inny, bo jeszcze czegoś takiego na moim kanale nie było. Nie wiem, jak to się przyjmie, jestem ciekawa, ale poczułam, że chcę się tym podzielić, że chcę się z ludźmi dzielić jakby moimi radami i być przy Was jakby w tych gorszych chwilach.
Nawet jeżeli teraz macie dobry okres i nie dzieją się takie złe rzeczy, to myślę, że warto takie rzeczy wiedzieć, mieć z tyłu głowy, że to, że coś idzie po nie naszej myśli i że po prostu czujemy się gorzej, to nic złego i wiedzieć po prostu, jak sobie z tym radzić. Stworzyłam też ten filmik dlatego, że dla mnie ostatnie miesiące, szczególnie od zimy w tamtym roku, to się zaczęło, że po prostu byłam bardzo zgubiona. Sama nie wiedziałam, to jest nie tak. Był też powód, dlaczego było mi przykro, smutno i tak dalej, ale generalnie nie umiałam się tak pozbierać do kupy i po prostu tak żyć, być po prostu szczęśliwa. Dalej uważam, że muszę wkładać pracę w to, żeby w 100% tak żyć i żeby zmienić trochę jeszcze swój mindset, ale generalnie jestem już na dobrej drodze i te rady wszystkie, które dałam, to nie są puste rady, tylko to są rady od serca. Coś, co sama wykorzystywałam, sama stosowałam i coś, co mi pomagało. Jeżeli przechodzicie teraz z jakiegoś powodu albo bez powodu przez taki okres, to wiedzcie, że to się skończy. Chciałabym Was tak wesprzeć na duchu. Wam się wydawać, że to będzie trwało wiecznie, ale to się skończy. To może zająć kilka miesięcy, może zająć kilka tygodni, kilka dni. Każdy przeżywa różne rzeczy inaczej, ale tak czy tak w końcu to się skończy, bo zawsze są te dobre i złe chwile. Jestem po prostu żyjącym, chodzącym przykładem, że tak jest, bo jeszcze w styczniu ciężko było mi cokolwiek jeść ze stresu, albo w ogóle wstać z łóżka, pościelić łóżko, wstawałam o 11:00, nie miałam ochoty na nic, dosłownie nic mnie nie cieszyło, ciężko mi się w ogóle uśmiechało. I takie okresy też są potrzebne, bo moim zdaniem bez takiego ciężkiego czasu nie docenimy tego dobrego. Pamiętam nawet dzień, w którym w końcu miałam ochotę zjeść śniadanie i to było takie wow. To było dla mnie szczęście, że po miesiącu w końcu miałam ochotę jeść. I nie miałam żadnej choroby związanej z jedzeniem i tak dalej, tylko po prostu kiedy się stresuję, kiedy coś przeżywam, kiedy jest mi przykro, smutno, to nie jem, bo to wszystko trzeba przeżyć. Także może trochę się teraz powtórzę, ale chciałabym to jeszcze Wam powiedzieć, żebyście nie wytwarzali na sobie niepotrzebnej presji. I czasami też jest tak, jak my przechodzimy zły okres w swoim życiu, to denerwuje nas, jak ktoś się cieszy i w ogóle dzieją się u niego same dobre rzeczy. Ale tak jest, ludzie się wymieniają. Na przykład u kogoś teraz może być najlepszy jego okres życia, u Ciebie najgorszy, a potem u Ciebie najlepszy, a u tej osoby najgorszy. I nie musisz być pozytywny 24 na dobę, bo to nie o to chodzi w życiu. Chodzi o to, żeby starać się szukać we wszystkim jakichś tam plusów, ale jeżeli czujesz, że nie chce Ci się śmiać, że nie chce Ci się nigdzie wychodzić, czy po prostu to teraz nie jest Twój czas, to znaczy, że tak jest i po prostu to zaakceptuj, przeżyj, przebolej i potem będzie lepiej. Jestem mega ciekawa Waszego odbioru na ten filmik, co o tym sądzicie, czy trochę Wam pomogło, czy Wam się podobało. Chciałam coś zmienić, coś wprowadzić nowego. Właśnie podobają mi się takie filmiki z radami, szczególnie jak czuję to, co mówię.
Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie taką serię może, czy chcecie po prostu takie filmiki w podobnej tematyce ogólnie w tym stylu jak nagrałam, bo nagrałam ten filmik w całkiem innym stylu niż nagrywam. To było coś nowego, dużo spędziłam czasu nad montażem i no generalnie jestem ciekawa po prostu odbioru. Zapraszam Was na mojego Instagrama, jak chcecie widzieć więcej mnie. Tam dodaję takie daily lifestyle i też piszę z Wami, jak coś potrzebujecie na DM czy cokolwiek. Tak. I jak oglądacie do tego momentu, to zostawcie w komentarzu emotkę, która się Wam świetli tutaj na ekranie, wtedy wiem, że oglądacie do końca filmiki. I tak czekam na Wasze opinie, czekam na Wasz odbiór. Widzimy się w kolejnym filmiku. Bye!